Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym. Pozwólcie, o moje stworzenia, że przybliżę się do was, aby was jeszcze bardziej i bardziej ukochać, by podzielić się z wami moją świętą miłością. Jestem cierpliwy i wyrozumiały, lecz z namowy upadłego anioła, to wy przekraczacie wszelkie granice przyzwoitości do tego stopnia, że grzeszycie przeciwko Bogu bez opamiętania, rzadko kiedy żałując za swoje grzechy. Przez każdy, nawet najmniejszy grzech, oddalacie się od Trójcy Świętej, bo każdy najmniejszy grzech, przewina odrywa was od jedności z Trójcą Świętą, a to niesie za sobą w konsekwencji konieczność oddalenia się od Stwórcy. Tam, gdzie jest jakiekolwiek oddalenie od Boga, tam natychmiast wchodzą demony, dając wam swoje propozycje, substytut szczęścia, lecz niestety, żaden demon nie potrafi dać szczęścia i radości, lecz jedynie jej ułudę, a każda ułuda to rodzaj kłamstwa, a ja jego się bardzo brzydzę. Człowiek tak często grzeszy i upada, że za bardzo się przyzwyczaił do smrodu grzechu, do przebywania w jego obecności, że przestało mu to przeszkadzać. Niestety, świętość trzech osób Bożych jest tak wielka, tak ogromna, tak bardzo przepastna względem upadłego w grzechach człowieka, że gdyby nie Boża litość i Boże miłosierdzie, każdy grzech na wieki oddaliłby was od Trójcy Świętej. Czystość Boża jest tak wielka, tak święta, tak przepastnie ogromna, że jest jak czystość bardzo jasnego, pięknego dnia, do najciemniejszej nocy, pośród której zupełnie nic nie widać. Bez Boga nie ma szczęścia i radości, jest za to wieczne nieszczęście, cierpienie, to wszystko bez ustanku, ono nigdy się nie zakończy, a będzie bez najmniejszego cienia radości, ani krzty światła Bożego. Ich los nigdy się nie zmieni, nigdy nie będzie apokatastazy, jak myślą niektórzy, jest to błędne rozumowanie, nieprawdziwe, błędne informacje, błędna nauka. Nie ma możliwości, aby potępieni ludzie i demony nie cierpieli, bo brak ich cierpienia doprowadziłby do rozpadu ich ducha i duszy, a to jest zbyt potężne, zbyt niszczące, a przy tym niosące cierpienie nie do opisania, niosące destrukcję nawet dla monolitu miłosnej Unii Trójcy Świętej, a to zbyt wielki koszt, zbyt wielka cena, by dopuścić do unicestwienia wszystkiego, co stworzone, na to Trójca Święta nie może sobie pozwolić. Pełniąc Bożą wolę, człowiek usiłuje przybliżyć się do Bożego ideału, A wysiłki i trud wasz poniesiony w tym kierunku będzie przez Trójcę Świętą nagrodzony. Jedynie Trójca Święta jest w stanie dać komukolwiek niekończące się szczęście, niekończącą się radość oraz wszelkie możliwe dobro, miłość do najwyższego stopnia nasycenia duszy, taką, którą człowiek i jego dusza może wytrzymać. Będąc z Trójcą Świętą w niebie, będziecie w nieustannej radości, szczęściu, pomyślności, bez towarzystwa upadłych aniołów, tam nie będzie już pokus, a każdy człowiek zbawiony ma bardzo wysoką świadomość zła i jego wszelkich możliwych konsekwencji, a to nie pozwoli wam na powstanie choćby najmniejszej nawet myśli o tym. Zbawiony człowiek w niebie nigdy nie będzie się nudził. Trójca Święta ma bardzo bujną wyobraźnię. Po zmartwychwstaniu ludzkości będziecie mieli możliwość nasycenia się Bogiem zewnętrznie tak, jak mają to chóry anielskie, lecz dam ludzkości możliwość nasycenia się Bogiem od wewnątrz, tak jak mieli to żyjąc na ziemi, a obecnie w niebie ma tę możliwość jedynie Maryja, matka mojego boskiego Syna. Jedynie ona oprócz Jezusa jest w niebie nie tylko z duszą, ale i z uwielbionym ciałem. Chcę nasycić was Bożą miłością, Bożym szczęściem, Bożą radością, do granic wytrzymałości waszej duszy. Ja wam niczego nie żałuję, chcę wam dać to wszystko, co zdołam wam ofiarować. Przedstawiłem wam właśnie to wszystko, co macie do wyboru. Człowiek nie może się nie wysilać, bo wybierając zło i jego wszelkie konsekwencje, człowiek musi włożyć swój wysiłek dążąc do tego zła, czyniąc wszystko to, co ze złem i grzechem jest związane. Wybierając Trójcę Świętą, wybieracie wszelkie dobro i jego pozytywne konsekwencje. Zechciejcie zatem czynić wszystko, co dobre i święte, zechciejcie wysilić się dla Boga i dobra. Zło nie jest w stanie wygrać z dobrem, lecz demony lubią wam przedstawiać wszystko w demonicznej iluzji, czyli w kłamstwie. Rządzący Polską prawie ze wszystkich opcji politycznych, czynią co tylko mogą i zdołają, odpowiednio opłaceni i zmotywowani, aby zrealizować plan szatana o waszym zniszczeniu, o Polacy. Niebawem pokrzyżuję plany szatana, bo pozwolę Maryi, po krótkim, ale dość intensywnym oczyszczeniu Polski, na dokonanie w Polsce kolejnego cudu. On obudzi uśpione serca Polaków, ockną się oni z letargu i ochotnie będą pełnić wszystko, co jest związane z wolą i myślą Boża. Was, Polaków, wybrałem do tego, abyście poprowadzili świat po waszej odnowie duchowej. Zły duch czyni co tylko może i zdoła, aby pokrzyżować wszelkie moje plany, niszcząc was do końca. Wasz los, waszą dolę, włożyłem was w dłonie waszej królowej, ona pokona czarta, Pomoże wam dokończyć właściwie dzieło intronizacji Jezusa na Króla Polski, a Boże błogosławieństwo będzie się przez was rozlewać, jak woda po obfitym deszczu. Kocham was niezmiernie, o moje stworzenia, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.